Wstawaj i dokonaj wyboru.
Ech, to znowu ty?
Jak zwykle możesz wybrać strzałę albo jedzenie.
Tutaj w cywilizacji łuczników codziennie mogę dokonać wyboru jedzenia albo strzały. Na wypadek dnia próby, w którym muszę oddać jeden celny strzał. Kurde, nie mam strzału, ale jestem mega głodny. Dobra, strażniku, biorę jedzenie.
No dobra, jak uważasz, ale mam nadzieję, że masz strzałę, bo dzisiaj jest dzień próby. Będziesz musiał oddać jeden celny strzał.
Co? To jest akurat dzisiaj? Czekaj, czekaj, jak ja w ogóle straciłem wszystkie moje strzały? Jeden strzał to... ta słodka żaba? Biorę w ciemno. Ach, teraz to ma sens.
Ruszaj się, nie ma czasu. Idziemy do komnaty próby.
Jeżeli czegoś zaraz nie wymyślę, to nie zdam dnia próby. Trafiając tym samym do lawy. Muszę coś wykminić.
Sprawa jest prosta. Jeden celny strzał i możesz wrócić do celi.
Chętnie bym strzelił, gdybym w ogóle miał czym.
Ej, ej, ps, ps, halo, głupku.
Od kiedy książki gadają? Chyba coś serio ze mną jest nie tak.
Tutaj, ty psu, mogę ci jakoś pomóc i dać tę strzałę, ale twoi widzowie muszą zostawić suba.
Szczerze nie wiem, co mogę powiedzieć, żeby was przekonać, ale serio, proszę, zostaw tego suba.
No dobra, masz.
I zdane.